A więc tak jak widać, mamy bardzo, ale to bardzo brudny fotel. Są tu jakieś plamy, kolejne plamy, sierść kota. I zobaczymy, jak sobie z tym poradzi formuła D. Zaczynamy. W porządku, produkt mamy rozcieńczony, fotel odkurzony. Zaczynamy. Tak będzie przebiegało całe czyszczenie. Zobaczymy efekt końcowy później. Fotel wyszczotkowany. Czekamy teraz, aż wyschnie. Pomimo różnej pogody i światła podczas nagrywania filmików, myślę, że widać przeogromną różnicę, jeżeli chodzi o czystość fotela. Wygląda dużo, dużo lepiej. Tak właśnie poradziła sobie formuła D.